Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Backpack Hero, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i w tym tygodniu są to dwa tytuły, jest Figment, z którego odcinek najprawdopodobniej będzie w poniedziałek rano, oraz Backpack Hero, na który patrzycie w tym momencie. Linki na dole w przypiętym komentarzu prowadzą was bezpośrednio do tego tytułu i jeżeli będziecie łapali cokolwiek we własnym zakresie na Epiku, to będzie mi niezmiernie miło i jeżeli użyjecie mojego taga kreatora WizzuEpic, wspieracie mnie w ten sposób. Z czym się je Backpack Hero? Jest to gierka, która w większości sklepów internetowych pojawiła się w okolicy 14 listopada 2023 i jest to tytuł, który zawdzięczamy Kickstarterowi, crowdfunding, więc ludzie się zrzucili, żeby to mogło powstać. O tym będzie za momencik troszeczkę więcej, bo to jest część kontrowersji. Producentem jest Jaspel, a wydawcą Pretty Soon oraz Indie Arc. Na potentacie growym na Steamie ma w większości pozytywne ostatnie recenzje, 53, z czego 71% jest pozytywnych, a wszystkie recenzje są bardzo pozytywne, 6858, z czego 86% jest pozytywnych, więc jak widzicie, ten tytuł jest bardzo pozytywnie odbierany. Jeżeli chodzi o DLC, dodatki różne takie, to z tego co rozumiem nie ma chyba nic, jest tylko pełna gra, a i często sprzedawana w paczkach z innymi tytułami. Co do tego kim z czym, to mamy kilku bohaterów do odblokowania, do zdobycia, więc zaczynamy jako mała myszka, ale to nie jest jedyna postać, która do złapania będzie. A jeżeli chodzi o fabułę, no to bujamy się po dungach, zdobywając różne ciekawe przedmioty i upychając je do swojego magicznego plecaka. Możemy ich używać, żeby klepać przeciwników, więc to, co w plecaku nam się zmieści, jak dobrze to skonfigurujemy, tak bardzo odpowiada na klepanie wrogów. Przeskakując do grywalności, może tutaj przedmioty łączą się ze sobą nie bezpośrednio, znaczy się niektóre dają boosty tym, które są poniżej, inne mają boosty w zależności od tego, ile kratek w bok jest zajętych przez itemki, więc w zależności od tego, jak to poukładamy i jak ze sobą to wszystko połączymy, tak bardzo mocna będzie nasza postać. Ciekawa rozgrywka turowa, nietypowy koncept, pierwszy raz coś takiego widzę, znaczy się jak widziałem pierwszy raz Backpack Hero, to pierwszy raz to widziałem, a się na grę czaiłem od pewnego czasu i nie mogłem jej dorwać, a teraz Epic dał to za friko. Jeżeli chodzi o sterowanie, to klawiatura i myszka, na początku leciałem na padzie, ale absolutnie odradzam, bez sensu, za dużo klikania, za dużo kombinowania, znacznie łatwiej grać na klawiaturze i myszce. Jeżeli chodzi o strefę wideo, to jest piękny pixel art, tutaj bez zarzutu jest świetnie i również całkiem ok jest ze strefą audio. Może nie ma jakichś super, hiper, turbo wygrywów i nie wiadomo jak bardzo fantastyczne to nie jest, ale jest całkiem nieźle. Od meta progresji, jak tam te wszystkie domki się rozbudowują, cała wioska zaczyna żyć swoim życiem, przez bujanie się po dungach i klepanie przeciwników jak najbardziej na tak. Jeżeli chodzi o bugi, to tu bym się zatrzymał troszeczkę, bo to są te kontrowersje. Gra ma już 2 lata od premiery. Z tego co rozumiem strasznie zbagowana, chociaż ja się na wiele problemów nie natknąłem, na przykład pauzowanie gry potrafi wywalić energię czy przedmioty, które mamy w plecaku, więc tego typu rzeczy widziałem. No ale czytając co mają ludzie, bywa gorzej, bywa znacznie gorzej. Problem jest też w tym, że to jest gra pochodząca z Kickstartera, a twórcy nie dostarczyli jeszcze wszystkich postaci, wszystkich rzeczy, które były obiecane, a w międzyczasie zrobili inną gierkę, czyli to wygląda na przynajmniej częściowo Częściowo porzucony projekt. Ten drugi, który zrobili, również został już przez nich porzucony i teraz zajmują się, z tego co rozumiem, czymś innym, więc tutaj kasa się kończy i przyszli żebrać od Epica, żeby móc popełnić trzecią kolejną gierkę, a my to mamy za darmo, więc całkiem nieźle i jest na tak. Wciąż ten tytuł jest fantastycznie pozytywnie odbierany pomimo swoich słabości, więc to warto zaznaczyć. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, to przede wszystkim na plus fantastyczny koncept, bardzo mi się podoba, co tutaj się dzieje, strefa audio-wideo jak najbardziej na tak, gameplay, to jak to jest zrealizowane, mnie bawi, więc prawdopodobnie utopię w tym zbyt wiele godzin. Metaprogresja, te wszystkie rzeczy bonus, no tego typu gierki lubię, więc tego typu gierki mnie bawią. Jeżeli chodzi o minusy, no to kontrowersje i bugi, no to jest chyba jedyne, co można zarzucić. Jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, to Windows 7 z pierwszym service packiem, procesor z taktowaniem 1,1 GHz, giga RAMu, a DirectX co najmniej 10, ale mile widziana 11. 250 MB wolnej przestrzeni na dysku, a w zalecanej konfiguracji jest to samo, tylko jak jest więcej, to jest lepiej. Jeżeli chodzi o dostępne wersje językowe, to nie ma pełnego udźwiękowienia, niestety albo istety ta gra nie ma żadnego gadania, a jeżeli chodzi o interfejs i napisy, to mamy język angielski, niemiecki, czeski, holenderski, portugalski, brazylijski, rumuński, rosyjski, chiński uproszczony oraz tradycyjny, hiszpański, latynoamerykański, turecki, japoński, koreański, włoski, francuski, ukraiński, irlandzki i język polski jest, przy czym jest to tłumaczenie raczej by Google Translator, nie jest najlepsze, zdaje się być wręcz bardzo toporne. Macie chwilę bez mojego monologu?
Reasumując, gierka jest bardzo ciekawa, to jest jeden z tych tytułów, który sprawia, że będę siedział i grał na zapętleniu i będę pykał raz za razem za razem, więc z mojej perspektywy no jest to ten typ gry, który ja lubię, ale to może ja. Odpowiadając na pytanie, czy warto, normalnie kosztuje 84 zł i nie do końca jest to najlepsza cena dla mnie, powiedziałbym, że za takie 4 dyszki ja bym może i się skusił, prędzej za 20 to jakbym zobaczył, że jest w promce za dwie dychy, to bym brał. A teraz jest najlepsza możliwa promocja, czyli za darmo. Więc to jest już wszystko. Miłego do następnego, link na dole w przypiętym komentarzu. Wizzu się odmeldowuje i fajnych darmówek życzę wam. Hej! Podoba ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WIZZUEPIC. Nie tą kartę otworzyłem i zacząłem czytać wymagania sprzętowe Figmenta i Figmentu? Tej drugiej gry i coś mi ostro nie pasowało. Bardzo ostro.